Ja bardzo bym prosił o przepuszczenie tutaj pod scenę pana profesora Modzelewskiego, pana profesora Karola Modzelewskiego. Jeżeli można tutaj, jak ręką pokazuję, proszę o zrobienie przejścia. Szanowni Państwo, pana profesora nie trzeba chyba przedstawiać. Bardzo się cieszę, że jest z nami i proszę o głos.
No dzień dobry Państwu, kłaniam się serdecznie. E, proszę Państwa, parę słów tylko mogę powiedzieć. Ja tutaj przyszedłem, bo obejrzałem w telewizji, przyznaję, ze skruchą, a nie, a nie z ulicy, e, manifestację z zeszłej soboty. E, I zobaczyłem ludzi, e, którzy e, poczuli po pierwsze... E,
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Proszę Państwa, e, mamy zgodę na zajęcie jezdni ulicy Matejki, także bardzo prosimy gromadzić się też na jezdni na ulicy Matejki. Dziękuję.
co takiego? Dobra, no e, mogę mówić, tak? E, więc po prostu zobaczyłem e, ludzi, którzy poczuli prawdziwy impuls obywatelski, impuls e, e, taki, że e, zrzucili z siebie e, coś w rodzaju instytucjonalnej bierności, poczuli się panami siebie, e, suwerenami siebie, swojego środowiska, e, no i swojego państwa także. Ja czegoś takiego nie widziałem od bardzo dawna, muszę powiedzieć, bo aktywność społeczna w Polsce wygasła po, właściwie po stanie wojennym, a na pewno po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Reformy były robione w bierności, ja zresztą nie chcę ich krytykować, bo może to nie jest miejsce i okazja, ale ten, to co zobaczyłem, zwłaszcza w wypowiedziach manifestantów sprzed tygodnia, było dla mnie bardzo przekonujące i poczułem, że muszę tutaj być. To po pierwsze. Po drugie... Do tego? Tak. Dobra, dobra, dobra. Po drugie, wydaje mi się, że no obawy oczywiście o to, że obecne władze, obecna większość parlamentarna, ja przypominam, większość parlamentarna to nie jest większość społeczeństwa, to nie jest też większość głosujących w wyborach.
To jest, to jest trzydzieści osiem procent niespełna tych, którzy oddali swoje głosy w wyborach. E, tylko że to jest większość z mocy ordynacji wyborczej, której nie wymyślił Jarosław Kaczyński. I może to jest okazja, żeby, żeby uważać z ograniczeniami demokracji, bo one zawsze demokracji wyjdą bokiem w końcu. Po drugie, chciałem powiedzieć, że pewnie ta większość przeprowadzi to, co uważa za stosowne, to znaczy uwolni władzę wybraną demokratycznie, zgodnie z tą lichą ordynacją, od wszelkich ograniczeń, jakie stawiają na jej drodze nie tylko Trybunał Konstytucyjny, ale niezawisłe sądownictwo i inne uprawnienia obywateli tego kraju, które nie są uprawnieniami rządzącej sejmowej większości. Czyli e, będą chcieli się uwolnić, być może to nawet zrobią, tylko to nie przesądza o wyniku. O wyniku przesądza zawsze układ sił społecznych i gen społecznej aktywności. Dlatego jeżeli, dlatego jeżeli uda się nam zatrzymać te niedobre zmiany, to znaczy zmiany, które pozwalają władzy wybranej demokratycznie na rządzenie samowolne. Samowolne, znane, zwane uczenie rządzeniem autorytarnym. To uda się nam dlatego, że potrafimy wzbudzić społeczną aktywność i stawić ją, postawić ją na drodze do, do samowoli, do samowoli władzy. I to powinniśmy zrobić. Właściwie to tylko tyle mam Państwu do powiedzenia i yy, chcę wyrazić nadzieję. Słucham?
Czy jest z panem profesorem?
Nie wiem. Miał być. Yy, no i mam nadzieję, że damy radę. Wszystkiego najlepszego.
Damy radę! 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 Damy radę!
Ale człowiek troszkę się podbudowuje, nie? Tak psychicznie, bo po tych draństwach wszystkich.
Proszę Państwa, nie zapominajmy, że jesteśmy Komitetem Obrony Demokracji i w związku z tym co zrobimy?
Obronimy demokrację! Obronimy demokrację! Obronimy demokrację!
Obronimy demokrację!
Obronimy demokrację!
Niezawisłość Trybunału! Niezawisłość!
A dlaczego niezawisłość Trybunału jest tak ważna? Dlatego, że wolny sędzia to wolna Polska. Wolny sędzia! Wolna Polska! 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 Wolny sędzia! Wolna Polska!
Wolny sędzia! Wolna Polska! Wolny sędzia!
Wolna Polska! Wolny sędzia! Wolna Polska! Wolny sędzia! Wolna Polska!
Wolny sędzia! Wolna Polska! Wolny sędzia! Wolna Polska! Wolny...
Proszę Państwa, jeszcze zanim przejdziemy do dalszej części, to chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że nasz ruch powstaje w dużej mierze dzięki niezależnym mediom. Dzięki mediom, które pokazują ludzi, ludzi ogarniętych nadzieją, z emocjami wielkimi, pozytywnymi, uśmiechniętych, życzliwych. Wolne media też są warunkiem demokracji. Wolne media, wolna Polska, wolne media, wolna Polska, wolne media, wolna Polska, wolne media, wolna Polska, wolne media, wolna Polska.
Wolne media, wolna Polska, wolne media, wolna Polska, wolne media, wolna Polska.
Wolne media, wolna Polska, wolne media, wolna Polska.
Wolne media, wolna Polska. Polską flagę
mamy w sercu!
Polską flagę Unijną!
Unijną! Mamy w sercu!
Proszę Państwa, a dlaczego? Bo tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Wolna Polska! Europejska! Wolna Polska! Europejska!
Wolna Polska! Europejska!
Wolna Polska! Europejska! Wolna Polska! Europejska! Wolna Polska! Europejska!
Polska! Europejska! Wolna Polska! Europejska! Wolna Polska!
Proszę Państwa, jest nas strasznie dużo. Ja nie potrafię powiedzieć ile, ale to powoduje pewne problemy. Pierwszy podstawowy problem jest taki. Kilka osób zgodziło się przyjść i przemówić, ale nie mogę ich znaleźć wzrokiem w tej chwili. Bardzo chciałbym zaprosić tutaj panią Agnieszkę Holland. Zapewne jest gdzieś wśród nas. Bardzo proszę ją przepuścić, umożliwić dojście do sceny. Proszę Państwa, proszę o sygnały jakieś, czy ktoś widzi panią Agnieszkę?
Tak? Proszę Państwa, i bardzo proszę się cofnąć troszkę od sceny. Dziękuję uprzejmie, bo nas zadepczecie i nie będzie zabawy.
Oczywiście czekamy. Za chwilę, mam nadzieję, uda nam się panią Agnieszkę tutaj zobaczyć. Jest pani Maja Komorowska. Już przyszła, w takim razie bardzo się cieszymy. Zapraszamy.
Ja nigdy nie chodziłam na demonstrację. Pierwszy raz, teraz jestem drugi raz. I,
Brawo! Brawo!
i chcę powiedzieć, że, że nie potrafiłam inaczej. Mam poczucie, że, że nie mogę siedzieć w domu, muszę być z wszystkimi wami razem. Nie jesteśmy sami. E, I,
Brawo! Brawo!
Brawo!
Brawo!
Brawo! Brawo!
Brawo!
i myślę, że podniesienie ręki na konstytucję i na Trybunał Ja nie mogę się z tym zgodzić. Dlatego tu jestem i życzę wielkiej cierpliwości i y, nadziei. I chciałam od siebie powiedzieć, może, może to nie, nie wszyscy będą z, z tego zadowoleni, może każdy ma inną formę. Ja muszę powiedzieć, że każda agresja, każda agresja jest niedobra. Język agresji jest niedobry. I tak się cieszę, że tutaj nie ma tego języka, bo to jeżeli my zaczniemy mówić takim językiem, to przegrywamy po prostu. I chodzenie pod jakiekolwiek domy, uważam, że jestem temu przeciwna. Nie, nie można w obliczu świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim, żebyśmy mogli, żebyśmy mogli kiedyś dojść do tego, żebyśmy nie byli tak bardzo podzieleni, bo to jest najsmutniejsze. Ale wierzę w to, że kiedy czytam młodych ludzi z, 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 z Nowoczesnej, że, że dla nich autorytetem był pan Bartoszewski, który tutaj jest na plakatach, pan Tadeusz Mazowiecki, e, e, Geremek, Kuroń. To serce rośnie, że ja, która jestem już starsza, stara, <laughs> to że tych samych mam wspaniałych ludzi w swoim sercu. Dziękuję, dziękuję bardzo, że, no, że jesteśmy. Dziękuję.
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Proszę Państwa,
Dziękujemy!
Dzień dobry. Dzień jest dobry, bo jesteśmy razem. Nie jest dobry z powodu, dla którego tutaj jesteśmy. Nie myślałam, szczerze mówiąc, że przyjdzie nam zbierać się jeszcze raz po to, żeby bronić podstawowych zupełnie wartości naszej ojczyzny, wolności i demokracji. Wybory są umową społeczną i PiS, który doszedł do władzy, umawiał się z ludźmi na coś zupełnie innego. Oczywiście nie głosowałam na PiS, jak wiecie zapewne.
Brawo!
I nie miałam, i nie miałam specjalnych złudzeń co do ich intencji, wartości i sposobu traktowania społeczeństwa, której, tej części społeczeństwa, która nie jest z nimi. Ale nawet moją wyobraźnię przekroczyło to, co robią. Myślę, że nawet tych, którzy na nich głosowali, oszukali i kłamią. Demokracja...
Oszukali! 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 Oszukali!
Proszę Państwa, bardzo proszę o udrożnienie e, chodnika od strony ulicy Wiejskiej przy Sejmie. Prośba służb porządkowych i policji. Dziękuję.
Demokracja jest jak powietrze. Odbierają nam ją w tej chwili i niedługo zaczniemy się dusić w tym smogu. Miejmy świadomość, że jednym, czy dwoma, czy trzema niedzielnymi zebraniami nie uda nam się zmienić polityki rządzącej w tej chwili partii. Dlatego musimy być bardzo wytrwali.
Tak jest.
Brawo! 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 Będziemy! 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 Będziemy!
Musimy wspierać również opozycję sejmową, nawet jeżeli nie z wszystkimi jest, jest nami zawsze było po drodze, bo w tej chwili musimy bronić tego, co najważniejsze, razem, wspólnie. No i będzie to długi marsz, boję się. Może nie. Nie? Dobra, to przygotujmy się na krótki marsz i miejmy nadzieję, że taki będzie, ale bądźmy też przygotowani na marsz dłuższy.
Tak, tak.
Bo na co oni liczą? Oni liczą na to, że się zniechęcimy, wypalimy, że stracimy nadzieję, że każdy będzie się w swoim domu zamykał.
Tak jest. Tak jest.
Nie będziemy! Nie będziemy! Nie będziemy! Nie będziemy! Nie będziemy! Nie będziemy! Nie będziemy!
Mamy siłę!
Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę! Mamy siłę!
Nie zamykajmy się po naszej części ulicy, rozmawiajmy z naszymi rodakami, którzy myślą i czują inaczej i starajmy się uświadomić im to, co jest wspólne i najważniejsze. I to są takie proste hasła, do których musimy teraz bardzo mocno wracać. Wolność i demokracja.
Obronimy!
Dziękuję.
Obronimy!
Demokrację! Obronimy!
Demokrację!
Obronimy demokrację!